Sztuczna inteligencja dla WooCommerce? Proszę bardzo. W tym filmie pokażę Ci, jak stworzyć agenta A I, który może być Twoim asystentem klienta online, który zarówno będzie znał doskonale Twoją ofertę sklepu internetowego, a także będzie mógł pomóc w zarządzaniu zamówieniami, czyli odpowie również na pytania klientów. Co najlepsze, jeśli odpowiednio zaawansowanie go skonfigurujesz, będziesz mógł praktycznie do zera zminimalizować czas, który poświęcasz na obsługę sklepu i pomoc Twoim klientom. Wszystko za Ciebie zrobi sztuczna inteligencja. Druga świetna rzecz to na przykład możliwość zarządzania zamówieniami za pomocą sztucznej inteligencji. Wyobraź sobie taki scenariusz, gdzie obserwujesz ceny konkurencji, a następnie na ich podstawie automatycznie dostosowujesz cenę swoich produktów. Lub po prostu wysyłasz maila czy też wiadomość na czacie, a Twój agent A I aktualizuje na przykład nazwę produktu. Brzmi dobrze? To wskakujemy na komputer i zaczynamy działać. Naszego agenta A I stworzymy na platformie N osiem N, ponieważ jest to najprostszy sposób, aby stworzyć właśnie tego typu system i zintegrować go z WooCommerce. Jeśli jeszcze nie masz konta na N osiem N, to zobacz koniecznie mój poprzedni film, w którym pokazałem podstawy tej aplikacji, jak ją skonfigurować, albo skorzystaj z innego rozwiązania. Linki oczywiście wszystkie niezbędne znajdziesz w opisie. Dobra, zaczynamy. Tworzymy nasz workflow, klikając tutaj w ten plus i wybieramy workflow. Zobacz wtedy taki ekran. Teraz musimy dodać jakiś wyzwalacz, no i odpowiednie kafelki, takie, które pomogą nam stworzyć czat połączony z agentem A I. W tym celu z dostępnej listy tutaj po prawej stronie komponentów wybieramy tą opcję On Chat Message, czyli będzie reagował na wiadomości z czatu. Tutaj nic nie musisz zmieniać, przechodzimy do kolejnego kroku. Teraz tutaj dodajemy kolejny węzeł, tworząc naszą automatyzację, klikając w ten plusik i wybieramy pierwszą opcję z góry A I. Następnie dodajemy agenta A I, klikając w tą pozycję. To na razie również możemy zostawić domyślnie, tak jak jest, ale później będziemy musieli tutaj dodać na przykład między innymi prompt systemowy, czyli polecenie dla naszego agenta A I, co ma robić, jak ma się zachowywać i tak dalej. Możemy sobie od razu tutaj kliknąć, później to uzupełnimy. Zamykamy również to okno, klikając tutaj. Teraz, aby nasz agent A I działał, musimy uzupełnić te trzy pola. W pierwszym z nich pod-, wybieramy model, e, sztucznej inteligencji, klikamy więc tutaj w plusik i możemy się podłączyć między innymi do Anthropic, Google Gemini, czatu G P T, DeepSeeka i wielu, wielu innych. Ja wybiorę tutaj chat G P T. Obojętnie jaką integrację z modelem A I wybierzesz, interfejs będzie wyglądał niezwykle podobnie tak jak tutaj. Najpierw musimy ustawić połączenie. Klikając więc tutaj i jeśli jeszcze takiego nie masz, no to klikamy tutaj w Create, czyli tworzymy nowe połączenie. Jest to niezwykle proste, wystarczy, że podasz tutaj swój klucz A P I dostępu do swojego modelu sztucznej inteligencji, a następnie tutaj podasz odpowiedni adres U R L. Jeśli korzystasz z dedykowanej integracji, na przykład dla Anthropic czy Gemini, to domyślnie tutaj powinien być już również wpisany poprawny adres U R L.
Zapisujemy to wszystko i z listy teraz możesz wybrać gotową integrację. Następnie niżej wybieramy model. Tutaj ważna uwaga, niestety nie wszystkie modele sztucznej inteligencji, na przykład niestety DeepSeek, nie współpracuje z narzędziami, czyli nie będzie mógł działać z połączonym naszym tutaj WooCommerce. Dlatego na przykład możesz się zintegrować z czatem G P T. W tym miejscu możesz wybrać model, z którego chcesz skorzystać. Ja polecam zostawić tutaj na przykład cztery jeden mini albo ewentualnie, jeśli chcesz, nano. Zamykamy to okno i przechodzimy dalej. W drugim połączeniu mamy pamięć. Jest to bardzo ważne połączenie, ponieważ odpowiada to za to, czy nasz czat będzie pamiętał to, co mu powiedzieliśmy we wcześniejszej wiadomości, czy nie. Dlatego kliknijmy tutaj plus i dodajmy na szybko, na potrzeby tego prostego poradnika, tutaj Simple Memory, czyli prosta pamięć, tak można to przetłumaczyć. Tutaj musisz wybrać, ile wiadomości chcesz, aby czat wcześniej pamiętał. Domyślnie jest to pięć, ty możesz pisać tutaj na przykład dziesięć, piętnaście, czy ile chcesz. Ja zmienię tutaj na dziesięć, tyle powinno wystarczyć. I zamykamy również to okno. Teraz pozostała nam do integracji tylko i wyłącznie część z narzędziami. Klikamy więc tutaj plus. Na tej liście, tak jak widzisz, jest mnóstwo różnych narzędzi. Możesz zintegrować się z systemami w stylu C R M, Google Drive'em czy innymi setkami aplikacji. My nie będziemy tego przeglądać, więc od razu tutaj w polu szukaj wpisujemy WooCommerce i wybieramy ten moduł WooCommerce Tool. Na początku również musimy stworzyć nasze połączenie z systemem WooCommerce, więc wybieramy tutaj tą opcję i tworzymy nowe połączenie. To z kolei jest nieco bardziej skomplikowane, dlatego pokażę Ci teraz, jak to zrobić na moim testowym sklepie. Po zalogowaniu do panelu administratora po lewej stronie wybierz WooCommerce, a następnie ustawienia. Teraz z dostępnych tutaj zakładek wybierz ostatnią, czyli zaawansowane, a następnie przechodzimy tutaj do zakładki REST A P I. W tym momencie musimy jeszcze stworzyć tylko właśnie nasz klucz, klikając tutaj. Zaczynamy od tego, że musimy sobie go jakoś nazwać. Ja go nazwę na przykład test YouTube. Drugie pole może zostawić takie, jakie jest, czyli przypisujemy tutaj konto, z którego będzie jakby korzystało to A P I, a na końcu warto zmienić z odczyt na zapis i odczyt. Jest to ważne z tego względu, że jeżeli będziemy chcieli aktualizować jakieś ustawienia, no to bez zapisu nie będziemy mogli tego zmienić. No i tutaj mamy już dostępne nasze klucze dostępowe. Kopiujemy pierwszy z nich i wracamy do okna N osiem N. Wklejamy do pierwszego pola pierwszy klucz i tak samo robimy z tajnym kluczem. Kopiujemy go i wklejamy w drugie pole. W trzecim polu natomiast musimy podać adres U R L naszej strony. Wejdźmy więc z powrotem tutaj i skopiujmy adres strony. Pamiętaj, ma to być link do strony, a nie do panelu administratora. Ważną rzecz, którą warto jeszcze zrobić przed zapisaniem, to zmiana nazwy tego połączenia. Przyda Ci się to szczególnie wtedy, kiedy łączysz się z różnymi stronami albo korzystasz z różnych kont. W przypadku jednej strony raczej się nie pogubisz, ale mimo wszystko myślę, że warto kliknąć tutaj i ją jakoś ustawić. Ja nazwę tematycznie YouTube Test. W tym momencie możesz już spróbować zapisać te ustawienia, jednak u mnie to nie działa, dlatego muszę jeszcze aktywować tutaj tą opcję na dole. W tym momencie klikam połącz i po kilku sekundach dostaniemy pozytywny komunikat połączenia się z naszym sklepem internetowym WooCommerce.
Ekstra. Działa, możemy zamknąć tą zakładkę i teraz przejść do jakichś działań właśnie na platformie WooCommerce. Drugie pole mamy Tool Description. Możemy domyślnie zostawić tutaj ustaw automatycznie. Jeśli później byłyby jakieś komplikacje, to możemy zmienić to na manualne i jakoś opisać, w jaki sposób sztuczna inteligencja ma korzystać z tego narzędzia. Na razie póki co zostawmy tutaj automatyczne. W kolejnym polu wybieramy zasoby, z jakich chcemy korzystać. Czy to ma być właśnie produkt, użytkownicy, zamówienia i tak dalej. Na początek zostawmy produkt. W kolejnym polu wybieramy akcję, jaka ma zostać wykonana. Stwórz produkt, aktualizuj i tak dalej. My chcemy, aby użytkownik na czacie mógł zapytać o jakiś produkt. Tak więc tutaj wybieramy opcję Get Many. Teraz pojawia nam się kilka dodatkowych opcji, między innymi limit. Ja tutaj zmienię na przykład na pięć. Do podstawowych ustawień, aby użytkownik mógł korzystać z naszego czatu sztucznej inteligencji na stronie i pytać na przykład o asortyment produktu i tak dalej, to to w zupełności wystarczy. Więc przejdźmy teraz dalej. Zamknijmy więc to okno. No i możemy zadać pytanie na czacie. W tym celu klikamy tutaj i piszemy na przykład, jakie masz produkty w sklepie. Znak zapytania wysyłamy i w tym momencie sztuczna inteligencja zaczyna działać. Tutaj widzimy, jakie procesy są brane pod uwagę. Najpierw była sztuczna inteligencja, później pamięć. Wyszło, że nic nie wie na temat naszej rozmowy, bo dopiero ją zaczęliśmy. Skorzystaliśmy tutaj właśnie z WooCommerce, czyli z integracji z naszą bazą danych świetnie. Zapytał o nasz asortyment, no i dostajemy odpowiedź. I mamy tutaj między innymi informację o tym, że w sklepie znajduje się YouTube poradnik, testowy superprodukt, testowy wirtualny i produkt fizyczny. Nasz agent A I podał nam również tutaj linki, więc skopiujmy sobie jeden z nich, sprawdźmy, czy faktycznie te linki działają, czy nie są one wymyślone. Super, zgadza się, mamy nasz fizyczny produkt, cena sto pięćdziesiąt pięć złotych również się zgadza. Możemy zadać teraz kolejne, bardziej zaawansowane pytanie, na przykład, jakie masz produkty o YouTube? Chwilę czatu oczywiście myśli, no i dostajemy odpowiedź. Ekstra udzielił nam odpowiedzi, że tylko jeden taki produkt posiada i tu mamy do niego link. No dobra, to teraz nadszedł czas na to, aby móc zintegrować się z zamówieniami, bo z pewnością klienci będą pytali na przykład, jaki jest status, albo awaryjnie, czy mogą szybko zmienić adres dostawy i tak dalej. Tak więc dodajmy tutaj kolejną integrację również z WooCommerce. Jednak tutaj zmienimy nieco ustawienia, bo zamiast produktu będziemy mieli tutaj opcję Order. Następnie Create musimy zmienić tutaj na Get. Pamiętaj, get jest ważne, ponieważ chcemy wziąć informację tylko i wyłącznie o jednym zamówieniu użytkownika, a nie o wszystkich. Jest to bardzo ważne, ponieważ no, nie chcielibyśmy sytuacji, kiedy ktoś pyta nas, jakie były złożone zamówienia dzisiaj i dostaje odpowiedź o wszystkich zamówieniach. Złe ze względu na konkurencję, no i także ze względu na ochronę danych osobowych. W ostatnim polu będziemy musieli podać numer zamówienia. Oczywiście my tego numeru nie znamy i nie możemy go użyć w jakiejś magicznej zmiennej, więc użyjemy do tego opcji sztucznej inteligencji. Klikamy więc tutaj. Dla bezpieczeństwa i lepszego działania sztucznej inteligencji również możemy dodać tutaj opis. Podaj tutaj tylko numer zamówienia podany przez użytkownika. To powinno wystarczyć. Zamykamy więc to.
I zerknijmy w panelu WooCommerce, jakie są złożone testowe zamówienia. Mamy na przykład Adam Nowak, numer zamówienia sześćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć. Wracamy więc tutaj i zapytajmy. No i możemy wpisać zapytanie do czatu. Na przykład niech to będzie, jaki jest numer zamówienia sześćdziesiąt sześćdziesiąt dziewięć. Wysyłamy to i pamiętaj, nadal nie ustawiliśmy żadnego polecenia systemowego tutaj dla naszego agenta A I. Tak więc on działa tutaj na bazowych założeniach sztucznej inteligencji. I mamy odpowiedź, że status zamówienia jest zwrócony. Sprawdźmy, czy to się zgadza tutaj u nas z panelem. Zgadza się, zamówienie zostało zwrócone. W ten sposób możesz teraz bardzo łatwo zarządzać chociażby właśnie zamówieniami złożonymi przez klientów. Bo możesz na przykład dodać kolejny moduł z opcją aktualizacji statusu lub anulowania szybkiego zamówienia poprzez czat. Wybieramy więc tutaj Update, Order I D również zostawiamy dla wyboru przez sztuczną inteligencję i warto jeszcze tutaj zmienić tylko nazwę tego narzędzia, tego połączenia, tak aby łatwiej było nam je wywołać w poleceniu systemowym. Dlatego ja dopiszę na końcu WooCommerce podkreślenie update. Zjedźmy jednak niżej, bo tutaj są pola do wyboru, które musimy ustawić to, co chcemy po prostu zaktualizować. Jeśli tego nie skonfigurujemy, no to żadna aktualizacja się nie odbędzie. Dlatego dodajmy tutaj pole, na przykład niech to będzie status. I dodajmy na przykład opcję anulowania. Wróćmy teraz do naszego serca agenta A I, czyli tutaj do środka. W tym miejscu musimy ustawić teraz prompt systemowy.
Jesteś pomocnym i zabawnym asystentem klienta w sklepie internetowym. Odpowiadaj krótko i na temat o produktach i statusie zamówienia. Jeśli użytkownik chce anulować swoje zamówienie, to zapytaj o jego numer.
Numer zamówienia i użyj narzędzia WooCommerce, podkreślenie update. Ok, to powinno wystarczyć. Możemy sobie to wszystko jeszcze zapisać. Pamiętaj, aby tutaj zapisywać co jakiś czas te wszystkie ustawienia. No i przetestujmy, jak to działa. Restartujemy nasz czat. No i mamy tutaj, że na przykład zamówienie siedemnaście czterdzieści jest jeszcze w trakcie realizacji. Więc napiszmy,
chcę anulować zamówienie
siedemnaście czterdzieści. No i wysyłamy. Sprawdźmy, jak tym razem agent A I zadziała. Super, połączył się z naszym ostatnim modułem do anulowania właśnie zamówienia. Mamy odpowiedź, zamówienie zostało anulowane, no ale sprawdźmy, czy w panelu WooCommerce również wszystko nam się tak zgadza. Odświeżamy więc stronę. No i ekstra, widzimy, że zamówienie siedemnaście czterdzieści jest już anulowane. Pamiętaj proszę, aby oczywiście odpowiednio zabezpieczyć taki czat, na przykład, aby użytkownik musiał podać również imię albo adres dostawy, czy chociaż adres e-mail, z którego było złożone zamówienie. W przeciwnym razie ktoś dla żartu albo inny bot może po prostu anulować ci jakieś zamówienia lub wprowadzić niezły mętlik w sklepie internetowym. Jeśli chcesz wiedzieć, jak dokładnie umieścić takiego chatbota, asystenta klienta A I na stronie internetowej, to zobacz koniecznie mój poprzedni film, w którym pokazywałem, jak zrobić to krok po kroku. Oczywiście, jeśli chcesz, abym pomógł Ci wdrożyć tego typu asystenta klienta lub inną automatyzację do Twojej firmy, to śmiało napisz do mnie na kontakt małpa jan gulczynski kropka p l. Dzięki za obejrzenie tego filmu, zostaw łapkę w górę, bo algorytm to lubi i widzimy się w kolejnych materiałach. Cześć!